Tu jest jakieś ciało, kładę się na nie.
Nie wiem, czy to bezpieczne.
Stek z koziny. Magazynek do kocha, idę go chyba odnieść.
Jak chcesz.
Dalmierz jeszcze, ale to.
Oni nie mogli sam wybiec jak coś, bo widzę, że to są zamknięte wyjście. Nie, mogli w sumie naokoło przebiec.
Jest obok mnie gość!
Tego bo ciebie.
Leży, zabiję go.
Jeszcze jeden! Tu jest! Dawaj go, dawaj go!
Dojechać?
Wstał! Ta. Biegnie! No, obok tego jest, szpitala.
Wiem, gonię go.
Już nic na teraz nie będę miał.
I got no ammo. Ah. Someone's
Trafiłeś?
Ammo nie ma.
shooting at me.
Leży.
Nice. Dobij go.
Leży, jest dobity. Dobra, nic nie ma więcej, wziąłem gwoźdź.
Dobra.